Zastanawiając się nad konsekwencjami wojny między Izraelem a Iranem, powinniśmy pamiętać o tym, że bardzo dużo Żydów, nie wiem, tysiące, dziesiątki tysięcy, setki tysięcy czy miliony obywateli Izraela uzyskało polskie obywatelstwa. Jak? Dlatego, że ich przodkowie byli obywatelami II Rzeczpospolitej. I na podstawie tego, na podstawie dokumentów, które moim zdaniem są bardzo dyskusyjne, ta ogromna ilość obywateli Izraela uzyskało polskie obywatelstwa. Uzyskała je między innymi po to, żeby móc bez problemu podróżować po całym świecie, bo jednak to paszport Unii Europejskiej, a nie Izraela. I ci ludzie mogą wpaść na pomysł, że jeżeli w Izraelu jest niebezpiecznie, to nagle miliony ich obywateli Izraela przyjadą do Polski i będziemy mieli problem, ponieważ ci ludzie są wychowani w takiej kulturze operacyjnej, która przewiduje, że można drastycznie rozwiązać problem tubylców. I to, co dzisiaj się dzieje z Palestyńczykami, jutro może zacząć się dziać z Polakami. Więc wszyscy ci, którzy się tak w Polsce mogą cieszyć z upadku państwa Izrael, powinni pamiętać, że jeżeli państwo Izrael upadnie, to możemy się spodziewać tego, że miliony obywateli państwa Izrael nagle przyjedzie do Polski i powie, że jest obywatelami i będzie miało pełne prawa wyborcze i zacznie nas traktować jak Palestyńczyków. Ja w interesie Polski i Polaków życzyłbym sobie, żeby jednak Żydzi, obywatele Izraela nie mieli powodów do wyjazdu z Izraela, mieszkali w Izraelu, bo dla Polski i Polaków lepiej jest, że obywatele państwa Izrael, Żydzi, mieszkają w Izraelu, niż by mieli mieszkać w Polsce, szczególnie po tym, jaki mają stosunek do tubylców, bo nic im nie będzie stało na przeszkodzie, żeby nas, Polaków, potraktować tak samo, jak dzisiaj traktują Palestyńczyków.